Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie taki wielgaśny stek. Zobaczcie, mam tutaj taki piękny kawałek antrykotu. Nie jest to może piękny marmurek, ale z tego też coś wykrzesamy. Patelnia już mi się porządnie nagrzewa, bo musi być bardzo mocno rozgrzana. To jest patelnia grillowa oczywiście. I teraz tak, co zrobimy? Musimy mięso trochę posolić. Później jeszcze dosolimy. Dobra, już chyba patelnia będzie nagrzana, bo widzę tutaj lekki dymek się z niej unosi. O tak, to się ma tak palić, jarać wręcz. Mięsa nie dotykamy, ono ma się dobrze zesmażyć. Po jakichś 3-4 minutach mięso nie odwracamy w ten sposób, tylko delikatnie obkręcamy. W ten sposób. Smażymy kolejne 3-4 minuty. To ma się dymić, zobaczcie, dymi się. Nie chce mi się wychodzić na dwór, rozkładać grilla na jeden kawałek mięsa, ale jeżeli macie dostęp do grilla, to dużo lepiej to będzie wyglądało, bo grill ma dużo większą temperaturę, dużo większą moc i to mięso, ono się szybciej po prostu rumieni. Myślę, że mięso możemy teraz odwrócić. Zobaczcie, jak ono tutaj wygląda, się zaczęło wszystko karmelizować. Następnie musimy odwrócić i obsmażyć boki. Pięknie wygląda taki kawał mięsiwa. A jaki będzie smaczny, zobaczcie, co mi się tutaj porobiło, ale tego mięso wymaga, więc kuchnia też będzie trochę okopcona. Dobra, mięso jest obsmażone. I teraz wkładam go do naczynia żaroodpornego. Piekarnik mam rozgrzany do 180 stopni. Jak długo będę piekł? Nie wiem. Będę kontrolował temperaturę. Będzie tak pomiędzy 52 a 55. Wtedy będzie idealny. A więc do zobaczenia za jakiś czas. Stek w piekarniku. My teraz musimy usmażyć szybko ziemniaki.
Oczywiście to są ziemniaki surowe. Teraz musimy przyprawić sól i pieprz. I tak będę smażył przez kilka minut, żeby się zrumieniły od spodu. Dopiero przemieszam. W międzyczasie pokroję kilka cebul w kostkę. Myślę, że tyle cebuli wystarczy. Ziemniaki teraz przykryję przykrywką i będę dusił około 10 minut. I nic nie robię, nic nie mieszam, nic nie dotykam. Zobaczmy do ziemniaków. Pięknie się zrumieniły. Przykrywam i czekam jeszcze kilka minut i ziemniaki będą gotowe. Steki już również dochodzą. Teraz co zrobię? Do rondla wrzucam masło. Dużo masła. Około 150 gramów. Do masła wrzucam cebulę. Wrzucam świeży tymianek. Również dość dużo. A dlaczego? Wszystko się dowiecie. I teraz czosnek. To jeszcze go dorzucę do garnka. O. Przemieszajmy ziemniaki. Masło będzie bardzo mocno zaromatyzowane. Mój stek w środku uzyskał temperaturę 54 stopni i teraz polewam go gorącym masłem, tym, w którym podsmażałem cebulę, czosnek i tymianek. On był dopiero teraz wyjęty z piekarnika.
I tak zostawiam na 10 minut, a ziemniaki za chwilę podgrzeję, bo już są też gotowe. To taki, wiecie, prosty domowy obiad, ale taki będzie. Naczynie jest jeszcze trochę gorące. Zrobimy w ten sposób. Wygląda obłędnie. A więc sprawdźmy, jak to w środku wygląda. Oh my god. Zobaczcie, nóż sam wchodzi. Jest po prostu idealny. Po prostu majstersztyk. Wow. Tak powinno się robić steki. Jest po prostu idealny. Tak jak go uwielbiam. I teraz jeszcze delikatnie soli na te pokrojone plasterki. Jeszcze sobie wezmę jeden kawałeczek. Dobra, ziemniaki to wiecie, jak na talerzu wyglądają. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego.